Witajcie, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Z tej strony Sylwek, a ze mną jest Łukasz Świniarski.
Cześć, dzięki za zaproszenie.
I ja dziękuję za przyjęcie zaproszenia, ponieważ zaprosiłem Łukasza z uwagi na komiks, który chciałbym dzisiaj omówić, o którym chciałbym dzisiaj porozmawiać, a tak się składa, że i Łukasz ma ten komiks. A to jest komiks, dokładnie, Wrzaskun autorstwa Tebo. Przyjrzyjmy się samej okładce, co tutaj się dzieje. Sam komiks jest większych rozmiarów. Jest to miękka okładka ze skrzydełkami. <laughs> Tak. Okładka, słuchaj, mnie się ona bardzo podoba. Ja nie zapomnę zapowiedzi tego komiksu i wśród wszystkich zapowiedzi to był jeden z tych komiksów, prócz Pięknej z Kultury Gniewu, który rzucił mi się w oczy, tak? Utkwił mi w pamięci, a to ze względu właśnie na styl. Styl ilustracji. Tutaj mamy bardzo ciekawą postać tytułowego Wrzaskuna. Ni to pies, ni to wydra. <laughs> Po prostu tak.
Nie to żbik, jakiś, nie wiem, jakiś kot trochę, nie? Trochę taki kot.
Dokładnie, bajkowa postać, która naprawdę świetnie wygląda. Żywcem dla mnie wyjętą z najlepszych animacji. Animacji Pixara czy animacji DreamWorks, tak? Ona tutaj się według mojego uznania wpisuje w zbiór bardzo dobrze wyglądających postaci bajkowych. I oprócz niego, no mamy tutaj jeszcze jakąś dziewczynkę. I mamy część pierwsza, Piękna i Brzydal. No właśnie, to się chyba odnosi do nich, prawda? Do tych postaci, które tutaj są.
<laughs>
<laughs> Przejdźmy na drugą stronę okładki. No niezbyt wiele tutaj mamy opisu, ale zobaczmy, co jest. Mamy Wrzaskun, wybawca księżniczek i pogromca śmierdzących smoków. No właśnie. Już ten tekst trochę też będzie wskazywał nam na rodzaj humoru, rodzaj bajki. Czy jest to bajka dla najmłodszych, czy to jest bajka dla młodszych, czy dla nastolatków, czy dla starszych. Co jeszcze istotne, mamy tutaj krótkie gatki, czyli jest to imprint wskazujący, że odbiorcą może być młodszy odbiorca. I jeszcze wskazuje tutaj grzbiet. Jedynka. Jedynka, część pierwsza. Dobrze. Gdybyś mógł coś powiedzieć, nie zdradzając za dużo, bo wiesz, o co tam chodzi. Tam jest bardzo ważna, e, bardzo ważna informacja o głównym bohaterze i wolałbym tego nie mówić.
Tak.
I gdybyś mógł coś powiedzieć o tym, co tutaj się dzieje. Z czym mamy do czynienia, Łukaszu?
Z taką wielką, długą przygodą rozpisaną na cały album. Pędzimy z głównym bohaterem przez różne lokacje, spotykamy różne postacie po drodze. Najczęściej te postacie mają pecha niestety spotkać tego głównego bohatera na swojej drodze. Bardzo bolesnego i bardzo krwawego pecha.
Tutaj mamy tą tytułową piękność, chociaż jeszcze na początku tego albumu tyle mogę zdradzić, że mamy do czynienia też z inną księżniczką, ale ona jest ze mną na chwilę. No i tytułowy tutaj ten Wrzaskun to jest, nie powiem kto też, ale tutaj jest bardzo taki pisany i przedstawiony jako silny superbohater wręcz, z ogromną siłą, postać, która nie boi się nikogo i niczego, po prostu pakuje się w największe kabały i ratuje to, żeby po prostu skraść jakiejś księżniczce całusa. <laughs> To mnie to bardziej rozbawiło, ten humor, wiesz, taki sytuacyjny też, taki niewymuszony. Kreska jest bardzo fajna. Tutaj nie ma problemu na pewno z tym, żeby zauważyć po samej nawet kresce, nie, nie patrząc na dialogi, kto jest tym złym, a kto jest tym dobrym tutaj w tym komiksie. Na pewno jest fajne to, że jest bardzo fajna kolorystyka taka dla dzieci.
W zupełności zgadzam się z tobą. Jest to e, historia przepełniona dynamiką, akcją, e, poczuciem humoru i to z każdego e, względu, czy i to pod każdym względem. E, Mamy Wrzaskuna, który jest... e, mm, Znalazłem tutaj informację, kim. No cóż, jestem Wrzaskun. Grzmocę po królewsku, a i swój urok posiadam. Jak na Labradora masz swój wdzięk. E, Czy to jest Labrador? Oczywiście nie jesteśmy w stanie powiedzieć. I mamy tę księżniczkę piękną. Właśnie to, co powiedziałeś, e, Wrzaskun jest postacią, która ratuje księżniczki z różnych opresji. E, Ma naprawdę tutaj e, ś- m- moc w sobie i to nadludzką. Co tutaj się dzieje, to e, za chwilę zdradzimy, e, bo są tutaj pewne takie szczegóły, o których warto wspomnieć. Dla niego najważniejsze to jest to, aby zaznać szczęście, więc bardzo mi się tutaj podoba zaznać taką miłość, e, no i tak śmiało e, chciałby po prostu pocałunku od księżniczki. Ale widząc, jak on wygląda, jak on się prezentuje, a jak się księżni- księżniczka em, prezentuje, e, no to można powiedzieć, marne szanse są na to. E, Kreska, ona jest wyśmienita. Ona jest taka, jaka powinna być w, e, w tego typu historiach. Ona jest e, po prostu stricte bajkowa. I aż się prosi, szanowni państwo, aby to, co tutaj się dzieje, aby było właśnie mm, zanimowane, aby to było wprawione w ruch. Bardzo bym tego sobie e, życzył. I historia. Historia jest e, naprawdę przekomiczna, przezabawna, e, z mnóstwem nieoczekiwanych zwrotów akcji. Ten jeden tutaj mogę powiedzieć, księżniczka, która szuka księcia, tak? Księcia z bajki, natrafia na takiego. I popatrzmy. Jestem księżniczką, a pan jesteś księciem, którego mi trzeba. Odpowiednio umięśnionym, przystojnym blondynem z delikatnym wąsikiem. Hola, hola, nie tak szybko. Nie rozumiem.
Jestem księciem najwyższej jakości. Czego? I co dalej, to tego też już nie chcę zdradzać, ale tutaj są naprawdę takie fajne, e, niesztampowe elementy fabularne, które zaskakują, które właśnie powodują, że zaczynamy się uśmiechać. I to uważam, że niezależnie ile się ma lat, czy się ma lat piętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć czy sto pięć. Naprawdę, to jest właśnie dla takiego odbiorcy. Ale właśnie nie powiedziałem, Łukaszu, o jednym, że tutaj się powiedziało piętnaście lat, a nie powiedziało się pięciu lat. Bo czy to jest historia dla pięciolatka? Sześcio-, siedmiolatka? Jak sądzisz?
No ja bym tak powiedział, że bardziej dla dziesięciolatka i to jeszcze przy obecności rodziców, żeby wspólnie cieszyć się z tej lektury. To już rodzice powinni zdecydować.
A dlaczego? Dlaczego nie dla najmłodszych? No wszak, no patrzcie Państwo, świetnie wygląda, idealnie dla dzieci.
<laughs>
Ano dlatego, że pierwsza scena, do ataku, na pokład, ej, nie pchaj się, ja pierwszy.
<laughs>
I przychodzi Wrzaskun, przejście dla bestii, wyciąga mieczyk i no i widzicie, co się dzieje. Zęby lecą i głowa jest przepołowiona. I choć to jest głowa jakiegoś stwora, no to mimo wszystko tutaj mamy y, mo- momenty naprawdę takiej przemocy dosyć intensywnej, więc tutaj trzeba być świadomym, że to nie są widoki odpowiednie dla najmłodszych.
No.
Pomimo oprawy dla najmłodszych, dokładnie.
Tak.
To trzeba być świadomym tego. Jest tutaj bardzo fajny element e, zaskoczenia, chociaż e, może tak, tutaj jeszcze, bo są piękne plenery, piękne krajobrazy, e, potężne rysunki, które e, no, cieszą oko. Dokładnie przed chwilą to pokazałem. Cieszą oko. E, I historia, ona jest świetnie napisana, ona jest zmyślna, z mnóstwem przygód, mnóstwem niebezpieczeństw, z zapadającymi w pamięć właśnie takimi e, sytuacjami, bo to, to naprawdę potrafi zaskoczyć, zadziwić i mnie się to osobiście bardzo podoba. I powiem, że ja polecam. Ja polecam, bardzo dobra historia, nie dla najmłodszych, dla nastolatków i dla, dla pozostałych, aby mile spędzić no w sumie jeden wieczór, nie wiem, godzinkę, może góra dwie godzinki, tak żeby mm, poprawić sobie humor. O, i, i to jest chyba największy atut tego komiksu, że to jest taka dawka humoru, która poprawia nastrój. A ty, Łukasz, co powiesz na zakończenie?
No ja dodam do tego, że to bardzo fajny jest początek cyklu. Z tego co słyszałem, że jest w planach drugi numer, czyli drugi tom, wydanie drugiego tomu. Na razie dwa tomy wyszły we Francji i na razie na tym tyle by było. Mam nadzieję, że wkrótce coś usłyszymy o tym tomie w następnym. Powiem tak, ja na pewno nie jestem targetem, bo już jak widać <laughs> nie mam tych...
Nie jesteś? O, to mnie zaskoczyłeś.
Nie, nie jestem targetem, w sensie wiekowym, wiekowym.
Ale w sensie targetem odbiorcą, czy się dobrze przy tym bawiłeś?
Tak.
Czy sądzisz, że e, gdyby wyszła część druga, e, kupiłbyś, przeczytałbyś?
Tak, tak. Tak, chętnie bym przeczytał i...
Więc jesteś targetem. Jesteś targetem.
Mhm. No jestem.
Bo trafia to do ciebie. No w tym sensie. No ja, ja tak to odbieram.
Tak. Ja, ja bardziej mówię ze względu na swój wiek. Jeśli chodzi o wiek, to ty.
Czy wiek tutaj ma w ogóle jakieś znaczenie? Czy to, że e, jesteśmy pełnoletni i to już dawno, dawno temu e, nabraliśmy pełnoletności, czy to przy czytaniu komiksów e, jakiekolwiek ma znaczenie?
<laughs>
Absolutnie nie.
Nie no, oczywiście, oczywiście.
Więc
Mówię, ale no mówię, chętnie poznam dalsze przygody tutaj tego Wrzaskuna. Chętnie się zapoznam z, no mówię, z kolejnymi tomami. Mam nadzieję, że wkrótce wyjdą po polsku. No i ja bym powiedział tak, do wspólnego czytania to jest na pewno komiks, żeby rodzice i dzieci wspólnie przeżywali tutaj przygody głównego bohatera. Ja się dobrze bawiłem i dodam tylko tyle, że ja chętnie podaruję ten, ten komiks znajomym, żeby zapoznali się z nim i, i, i ich dzieci się zapoznały z tym komiksem, bo to jest super lektura dla, dla dzieciaków głównie. Ale nie tylko, no bo w każdym wieku.
dokładnie, dokładnie. Serdecznie polecamy. Wrzaskun, część pierwsza, Piękna i Brzydal od Kultury Gniewu. Serdecznie polecamy. Ze mną był Łukasz. Dziękuję Ci, Łukaszu.
Dziękuję bardzo.
A ja jestem Sylwkiem i do zobaczenia do następnego razu. Cześć, cześć!
Cześć.